Wiesz, że motyl może syczeć? Rusałka pawik dobrze wie, jak o siebie zadbać. W sytuacji zagrożenia siada ze złożonymi skrzydłami, co daje mu świetny kamuflaż, gdyż spodnia strona jest ciemnomarmurkowa. Jeśli udawanie suchego liścia nie wystarczy, motyl nagle otwiera skrzydła, pokazując wielkie pawie oka, nierzadko odstraszając, a przynajmniej dezorientując napastnika. Czasem jednak duże oczy nie wystarczą, wtedy szybki zryw może uratować mu życie. Motyl ten ma jeszcze jedną znakomitą zdolność wydawania sycząco szeleszczącego dźwięku, którego niejeden gryzoń potrafi się przestraszyć. Posłuchajcie sami. Gdy dni stają się coraz krótsze, temperatura spada, rusałka pawik szuka przytulnego miejsca w jaskiniach, pniach drzew, piwnicach, strychach, by zapaść w diapauzę, swego rodzaju sen zimowy owadów. Ten motyl żyje stosunkowo długo, bo aż dziesięć miesięcy. Więc jeśli go spotkasz zimową porą w suchym i chłodnym miejscu, daj mu doczekać wiosny, bo gdy tylko ją poczuje, budzi się i wychodzi z kryjówki, by nabrać sił. Często wtedy możemy je zaobserwować wygrzewające się na słońcu lub spijające nektar z wierzb i innych wcześnie kwitnących roślin. Muszą wzmocnić się możliwie najszybciej, bo to właśnie wtedy zaczynają się gody. Samce w tym czasie są bardzo terytorialne. Potrafią całymi dniami siedzieć na skraju leśnej ścieżki, gdzie zaczyna się jego rewir i czujnie obserwuje. Gdy tylko rywal pojawi się, natychmiast wzlatuje, by zaatakować. Te piękne tańce dwóch motyli, gdy wznoszą się i nagle opadają, krążąc wokół siebie, to właśnie ich sposób na wymanewrowanie i zdominowanie przeciwnika. Zwykle słabszy osobnik szybko oddala się z miejsca klęski. Co ciekawe, potrafią być tak waleczne, że atakują również motyle innych gatunków. Samice z kolei są dość wybredne. Adorator, by zostać zaakceptowanym, musi się wykazać siłą i wytrwałością. Wielogodzinna gonitwa za kandydatką nie zawsze musi zakończyć się sukcesem. Jeśli samica została już zapłodniona bądź kandydat jej nie odpowiada, potrafi posunąć się do podstępnych sztuczek. Najprostszym sposobem na pozbycie się delikwenta to zwiać na drzewo i poczekać, aż odleci. Jednak potrafią też tak wymanewrować samca, by ten zamroczony zauroczeniem, latając wokół niej, znalazł się na rewirze innego samca. Wtedy samica zasadą, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, bierze nogi za pas. Po zakończonych godach samica składa do pięciuset maleńkich, zielonych, kulistych jajeczek na spodniej części liści najlepszych pokrzyw w okolicy. Gąsienice tego gatunku przechodzą kilka form, z których ostatnia jest najpiękniejsza, wręcz kosmiczna. Zdjęcia i tekst Anna Iwan. Czytała Anna Iwan.